Szufla! Ja się nazywam Buba i witam was w kolejnym odcinku moich porąbanych przygód. W sumie takie one porąbane jak i ja, czyli średnio. W zasadzie to jest... Fajne pieski. W zasadzie to jest taki update, co u mnie z życia i no w sumie zapraszam do oglądania. I życzę miłego seansu.
Dachu?
Nie, nie wiem.
Dlaczego? Bagno.
To jest amelinowe!
Dawaj, Marek, to już się kameruje!
Nie skacz!
Idź stąd! Ale urwał!
To jest śmiech też na sali.
Z kierownicą, dawaj.
Dobra, słuchajcie, powiem wam tak. Jest źle, jest gorąco, jak cholera, ale to nie jest tak, że biernie się temu przyglądamy, nie przeciwdziałamy temu, a potem tylko marudzimy. Zaraz muszę wam coś pokazać. Z naszej super dotacji kupiliśmy pompę ciepła, która jest w tym momencie pompą zimna, czyli robi nam zimno. I dodatkowo, poza oczywiście jej znakomitymi właściwościami, kupiliśmy jeszcze jedną ciekawą rzecz, a mianowicie porozbiórkową biedronkę.
Co?
Porozbiórkową biedronkę.
Na Wiślanej?
Ożeż ty chuju.
No i jakby tak popatrzeć, jak ta porozbiórkowa biedronka wygląda tak ozłożona, to byście pomyśleli, no co to za śmietnik jest. Ale sprawy mają się całkowicie inaczej, jak popatrzycie na to, co z tego zrobiliśmy. Już dużo, dużo wcześniej przyinwestowaliśmy, żeby zrobić sobie taki piękny dach. Ale w tym momencie poza dachem mamy jeszcze i ściany. Z bekowych rzeczy, jako że <laughs> to naprawdę jest porozbiórkowa biedronka, mamy tutaj, proszę bardzo, regulamin korzystania z chłodni. Bardzo ważne informacje, pamiętajcie, nie umieszczać w chłodni granatów, bo to może być niebezpieczne, nie? Nie wsadzajcie do chłodni granatów. No a przy okazji mam jeszcze kod na kajzerkę, czyli jestem tą lepszą panią kasjerką niż wy. Nie nagrywałem tego, jak to robimy, no bo uznałem, że no dobra, lubicie oglądać różne nasze przygody, no ale przykręcanie płyty obornickiej no to jest jedna z najmniej przygodowych przygód chyba dotychczas, więc uznałem, że to nie jest fajne, ale za to pokażę wam, jak robimy schodki, bo tym razem robimy trochę inne schodki niż zwykle. I mam nadzieję, że wam się to spodoba. Chodzimy! O, cudownie! Arek, ile jest stopni teraz na dworze?
42.
Ale w cieniu?
No.
Kurwa. Aha. No dobra, to w cieniu jest 42 stopnie, a dzięki temu, co zrobiliśmy, w naszym warsztacie jest w tym momencie 24 stopnie. To jest po prostu niebo a ziemia. W sensie niebo jest tu, a ziemia jest tam. Więc no, zajawa. No ale przechodzimy do działania. Dobra, poza kamerą opróżniłem już wora, żeby mi filmu YouTube nie zdjął, a chłopaki zaczynają już nosić drewno.
A ja muszę zmienić piłę. Wbrew pozorom, jak piła ma więcej zębów, to nie zawsze znaczy, że jest dobrze, ponieważ taka piła ma po to taki kształt zębów, żeby mieć jak odprowadzać trociny. I teraz załóżmy, że te trociny przedstawiają deskę. No i teraz zobaczcie, jak piła się w nią wcina, to zabiera te trociny. I teraz widzicie, te zęby nie mają za dużo miejsca, gdzie mogłyby te trociny upchnąć. I piła zaczyna palić w drewnie, tnąc wzdłuż. Natomiast taka piła jak ta, po pierwsze ma dużo większe te przestrzenie, a po drugie jeszcze ma takie stopery, które uniemożliwiają wciąć się w drewno za głęboko i zabrać za dużo materiału. I teraz spójrzcie, o ile inaczej to zabiera ten wiór. Jest dużo, dużo więcej miejsca, żeby go wyrzucić. I po to, moi kochani, zmieniamy piłę. Buba uczy i bawi. Tak wygląda, moi kochani, 0,77 metra sześciennego dębu, albo innymi słowy, 6000 zł brutto. Tak już w formie ciekawostki wam powiem, że jak zaczynaliśmy z Arkiem robić pierwsze schody, to takie drewno kosztowało nie 6000, tylko 3000, więc naprawdę ceny poszły bardzo do góry. W międzyczasie opowiem wam, skąd biorą się pewne ceny produktów i może wtedy, jak będziecie potrzebowali swoich produktów, swoich schodów, to będziecie inaczej patrzeć na tą sytuację. Niekoniecznie brać od nas, ale po prostu wiedzieć, z czego wynikają ceny, żeby nikt was nie zrobił w bambuko i żebyście też wiedzieli, na czym ludzie zarabiają. No ale cóż, lecimy.
Uszczypnąłeś się.
Hadzia!
Jaki platform.
Kurwa, z kim ja pracuję?
Kto ze mną pracuje? Nie wiem, może z mamą. Banda debili. Ojejku, jaka
Banda debili.
Ja zaś lecę z tym.
Lecimy na dwa baty! Tym razem zabezpieczyłem się przed wszystkim. Miałem rękawice, miałem gogle, miałem maskę przeciwpyłową, odciąg, filtr powietrza, rękawice, to chyba już mówiłem, popychacz do drewna. Tylko uszu nie zabezpieczyłem i paradoksalnie najbardziej to mi teraz dało po p***dzie. Idę coś zjeść, bo było ciężko. Ale no, tak to wygląda. No i kurde, powiem wam tak. Ogólnie rzecz biorąc, walniemy teraz szybką matematykę. To, co leży za mną, to jest materiał do wykorzystania. Deski cięliśmy, załóżmy, że na długość metra, dla prostszej matematyki. No i powiedzmy, że uzbieraliśmy tutaj raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. 10 warstw wielkości palety, czyli 1,20 m na 1,20 m. Sekunda, przejdziemy do tablicy. Paleta, przepraszam, nie ma 1,20 m, tylko... Znaczy paleta ma 1,20 m na 80, ale liczmy, że jest metr, to to będzie to, no, razy 1 i razy 0,05, bo to jest wysokość naszej tarcicy, czyli każdego tego piętra. Matematyka, przepraszam, o chuj to jak to mnożenie jest. No to działanie. No to nieźle nam wyszło, bo bazowo materiału mieliśmy 0,77, chociaż też ogólnie tarcicę liczy się w troszkę inny sposób. Natomiast no z 0,77 udało nam się na razie uzyskać 0,6 materiału. Czyli jest pewna strata, ale nie jest źle. No a tarcice też zazwyczaj w składach mniej więcej sprzedają w ten sposób, że liczy się użytkową część drewna. Tu jest napisane, że to jest 360 razy 33 cm. Tutaj realnie w najszerszym miejscu deska ma blisko 40, w najwęższym miejscu ma 30, takie naciągane 3, raczej bardziej 32. No ale niech tak będzie.
A po tej stronie powiedzmy, że ma krawędź ciętą z tartaku, ciętą na pół. Dlatego właśnie uczciwy tartak, czy tam skład drewna bierze takie deski i liczy z nich tą bardziej użytkową część. No wiadomo, że sęki czasem wypadają i tak dalej, ale no właśnie jakby faktyczna objętość takiej deski jest nieco większa niż to, za co się płaci. No ale tak czy siak, mimo wszystko odpadu na razie mamy na poziomie 17 setnych tego, co kupiliśmy, nie? No ale dobra, teraz będzie jeszcze więcej i będą pełne wory trocin, bo lecimy z heblowaniem. Dobra, zrobiłem ile? Raz, dwa, trzy, cztery. O, zrobiłem z 1/3 palety, ale już nie mam siły. Z 19 było ciężko. Tyle fajnie, że po całym dniu, gdzie temperatury na zewnątrz są pojebane, my nadal mamy jakąś rozsądną temperaturę tutaj, a mianowicie no 25 stopni, to jest coś, czego nie było wcześniej. Naprawdę ogromny przeskok, bardzo się cieszę, że pocisnęliśmy z tym tematem, a do dalszej walki wracamy jutro. <laughs> Do widzenia. Co tu się wydarzyło? Ktoś zrobił całą robotę za mnie. Nie muszę już nic robić. Schizofrenia to straszna choroba. Tam zrobili. To dzisiaj będą robić. Dzisiaj ty heblujesz, tak? No to ma jeszcze drugie tyle, albo drugie dwa tyle.
Co ty robisz, człowieku? No czy cię pojebało?
No i teraz ciężko jest powiedzieć, ile zajmują te trociny. Wiadomo, że mają one trochę niższą gęstość niż faktyczne drewno. No ale kurde, myślę, że lekko z metr sześcienny tutaj tego... No może nie, przesadziłem, przepraszam. Przypominam sobie, że metr sześcienny to chyba 6 takich worków. No ale tak czy siak, no to powiedzmy, że 1/3 metra sześciennego trocin z czegoś takiego, więc trochę tego jest. A jeszcze przed nami, myślę, że spokojnie drugie tyle. Dobra, zabierajmy tego wora tak jak jest, teraz.
Ale jednego.
No może by dwa być.
Drugi mamy tyle, patrz tu jeszcze.
No ale to dzięki temu łatwiej to wynieść.
No właśnie.
Dawaj, odpinaj to, zobaczymy.
A my nie lubimy, jak jest łatwo.
Dobra, po imprezie. Ciąg dalszy nastąpi. Dobra, ale nie samą pracą człowiek żyje. Jedziemy na wycieczkę do mojego ulubionego i waszego chyba też koleżki, do Filipka.
Tą weźmiemy. Ważne, żeby ci głowy nie obcięło, bo nie będziesz miał głowy.
Stop! Zobaczymy, co tam u Bety. Może kurwa się magicznie naprawiła albo wyprostowała. Na pewno.
By the hour. Let's break up, not make up, you say. You've broken my heart.
Dobra, dojechaliśmy. Chrupek najdzielniejszy pies na świecie. Dobra robota, Chrupek. A paku ręcznik, jak to śpiewał pewien ksiądz Natanek, diabeł nosi pumpy, pentagramy na portkach.
Milwaukee.
<laughs> Co kupiłeś z Milwaukee?
Nic. No, zapasowe. Na wszelki. Jakby się coś obluzowało, trzeba było wytegować.
O. No ale na dzień dzisiejszy to jedyne co trzeba przytegować to małe co nieco i <laughs> polskie karate i głowa do poduszki. Więc dobranoc.
The next day.
No i to jest właśnie to. Życie u Filipa. Szczególnie w wakacje. Piękna sprawa. Ogólnie rzecz biorąc śmieszna rzecz. Czekajcie, zerknę tylko, czy nie ma przepału. Nie ma? Trochę jest. Ogólnie śmieszna rzecz, bo Filip organizuje u siebie festiwal muzyki, taki a la Woodstock. I właśnie będziemy się przygotowywać do tego festiwalu, a mianowicie stawiamy parę konstrukcji i tak dalej, więc ogólnie ja przyjechałem, chcę odpocząć i będę pracował, jak zawsze, non stop, klasyk. Nawet nie wiem, co się będzie teraz działo, ale niech się dzieje. Konecka masakra piłą mechaniczną.
Let me just enough for a heartbeat. Well,
Właśnie Polska. Chłop ma knajpę, ale musi być cieślą, nie? Nie ma, że po prostu masz knajpę, nie? Musisz zapalać, musisz być cieślą, musisz być prawnikiem, musisz być księgowym jednocześnie. To jest właśnie Polska. Dobra, teraz moja kolej na bycie mężczyzną, Oho, i telefon. Tak? No, ja powiedziałem Markowi, że mniej więcej miesiąc. No bo to już się robi. To hej. Przepraszam państwa bardzo. Interes.
I can learn to play the part again with a beat in my heart. Don't you know that I'll be your friend with a beat in my heart? I can make it till tomorrow with a beat in my heart. I won't feel no sorrow. A heartbeat, woman, love for a heartbeat.
Będzie trzeba dociąć.
Nie było u nas. Popatrz. Co?
Zajebiście.
Popatrz. Tacy jesteśmy kurwa dojebani? Popatrz.
Just for a heartbeat.
Ogólnie zerwała się burza w chuj. Znaczy jeszcze się nie zerwała, ale zaraz się zerwie, więc uciekamy. Ojejku, i żałuję jak zwykle, że nie nagrywałem, ale byłem bardziej skupiony na robocie niż na nagrywaniu. A my tu poczyniliśmy niezłe progresy. Już wam pokazuję. Patrzcie. Postawiliśmy, kurde, zaczątek baru.
Flexa i taką drucianą szufkę od Flexa.
Ty.
I
All this time we've been together, thought our thing would last forever. Through thick and thin, good or bad, all love was happy, never, never sad. Now it's
Jest koniec.
I.
Dzisiaj rano nasza konstrukcja wyglądała tak.
A jest.
A jest tak.
Jest tak, tak.
O, przepraszam bardzo.
Nie, no to jest w ogóle kosmos. Dawaj.
No dobra, ale tak by the way to bardzo wiele osób pyta, co z BM-ą. No to z BM-ą jest tak. Stoi i czeka, aż ją k***a ktoś uratuje. Na pozór to nie wygląda źle to, co tutaj się stało, no bo no troszkę tam niby zbita lampa i tak dalej. Niewielki damage, ale problem jest taki, że no po pierwsze tutaj trochę się pogniotło bardziej, bo poszła i ta podłużnica, i tutaj to, ale to wypierdolimy, wsadzimy baszbara i wyprostujemy, więc nie powinno być źle.
Ale największym problemem jest to, że wskutek jakby dolnięcia urwała się łapa silnika, a wskutek urwania łapy silnika Forest spalił mi sprzęgło, więc jakby no jest dużo do zrobienia, dużo do wyjechania, dużo do naprawienia, więc no trzeba po pierwsze na to kasę, a po drugie na to czas. A Filip mieszka daleko i jak tu przyjeżdżam, to rzadko kiedy jest tak, że mam ten czas, ale ogarniemy to tak, mam nadzieję, że i uzbieram siano, i uzbieram trochę czasu i przyjadę tu na 2 tygodnie i temu skurczynowi nie dam nawet pomyśleć o zapaleniu piździków. A on powiedział,
Baku Racing.
że już nie pali nawet piździków, dlatego nie będzie ani chwili przerwy. Będziemy non-stop działać. Tak mam nadzieję, że tak będzie. Na pewno chyba. Tak będzie?
Nie kłamię.
Dobrze. Dziękuję. Ej, dzięki. Dziękuję. Było super. Ale jak to mówią, wszystko co dobre średnio się kończy. Wracamy do Wrocławia, do szarej rzeczywistości. I tutaj będę mówił coś, co ocenzuruję i będzie śmieszne.
I can make it till tomorrow with a beat in my heart. I won't feel no.
Ale muszę.
Powinieneś się pierdolić, jednak nie dać tej cenzury.
Tak. Tak zrobię. I dodam to twoje, ten komentarz.
Ale to jak to ocenzurujesz?
Tak. <laughs> Ech, kolejny dzień, kolejne szanse. Skończyły się wakacje u Filipka, a było fajnie. Tutaj przebity z Insta, ci, którzy nie obserwujecie. Ale tymczasem jedziemy po stal. Aż jest mi żal. Powiem tak, żeby nie wdawać się w zbytnie szczegóły. W moim życiu osobistym się po prostu zjebało, więc jakbym był smutny na zewnątrz, to wybaczcie. No ale takie życie. No ale co by się nie działo, życie toczy się dalej. Jedziemy po stal. No to jedziemy. Dziękuję bardzo. Nara. I kolejna lokalizacja. Non stop. Nie wiem, czy to już mówiłem, ale uwielbiam robić schody o konstrukcji stalowej i ze stopniami drewnianymi. Po prostu uwielbiam. Są moje ulubione schody. Jak są wam potrzebne takie schody, to mówię, walcie do mnie jak w dym. Uwielbiam to robić.
To jest tylko podpisik musisz złożyć. No to jeden dla mnie, jeden dla ciebie, nie? W środku, nie?
Tak, tak.
No chyba git, nie?
Tak, super, bardzo dziękuję.
Dobra. Dzięki się.
No, na razie.
Dobra, słuchajcie, to na razie wygląda jak jakieś klocki Lego, ale wbrew pozorom nie jest. Bo jak pospawamy to wszystko w całość, to powinna wyjść z tego piękna barierka, tak jak, no może tu wam dorzucam wizualizację. Nie wiem, możliwe. Natomiast, no nie będę ściemniał, trochę się inspirowałem inną firmą, trochę kurde w stylu Wersow poleciałem z logo, ale bez przesady. Jednak dużą część roboty wykonałem sam. No i no jestem bardzo ciekaw, czy to wyjdzie. No bo tak naprawdę to się dowiem dopiero, jak to pospawam. No, tutaj będą takie o, no, zajebiście. Tu będą takie uszka i to będziemy spawać i zobaczymy, jak to wyjdzie. Non stop. No, ale to w dalszej części programu. Zamknij dupę. No dobrze. No to tak. A ten... Tego... Ustawiasz to na ściskach, bo...
Bo nie chce mi się na stole.
Ty nie planujesz tego jeszcze kleić, nie? Bo najpierw...
Jeszcze nie, najpierw trzeba było je posegregować, jakoś w miarę poukładać, poopisywać, a później wrzucić to na domino i będziemy później sklejać. Zajebiście.
No to ten. Teraz tak, ja użyję sobie tego fajnego urządzonka, które robi takie... O, robi. A ogólnie robi tak po to, żeby dało się potem wsadzić takie tak zwane domino i połączyć ze sobą deski, ale to zobaczycie na przebitkach, bardzo proszę. No i tak oto przygotowane drewienko se chilluje i czeka na wyschnięcie. Dzięki domino naprawdę zajebiście już widzę, że wychodzi w chuj równiej niż bez domino, nie? W sensie bardzo dobrze ustawia ono wysokości drewna. Zajawa. Sztos. Dobra, klej se schnie. A jest.
No dobra, przyjaciele, to na dzisiaj tyle. Ogólnie w następnym odcinku będziemy kontynuować to, co się działo, i to w dodatku oba wątki, ponieważ z jednej strony schodki, a z drugiej strony zamierzam wam pokazać, jak u Filipka było, bo no wybieram się na ów festiwal. Z tego, co Filipek mi wysyłał, to nasza konstrukcja wygląda już tak. I no moim zdaniem robi wrażenie, jak na bandę debili i trochę starej więźby dachowej, więc naprawdę kozacko. No i tyle. Jeżeli wam taka forma odpowiada, to bardzo się cieszę. Prawdę powiedziawszy, no niestety, ale najłatwiej mi jest nagrać taki film z cyklu co tam u mnie, a że u mnie to, no to jest jak jest. Jeżeli wam się podobało, no to klasycznie łapiks, komentarz i subskrybujcie kanał. I widzimy się w kolejnych odcinkach Porąbanych Przygód, przyjaciele. REST IN SZTRYMS. No, jest bana jak twój palec u nogi.
No widać, jest mano. Pół. Tak wygląda, zobaczcie. Czekaj, teraz będzie widać. Tu. Tak jest.
Tylko w odróżnieniu do twojego palca jeszcze się nie zrosła.
O, bo... Ale jak się tak zrośnie, to się do budy przyrośnie motor.
Tak, tak, no i tak. I przez to, że to się zrobiło, to niestety opadła.